Panie pośle, na początku chciałem panu pogratulować Dzidziusia, syna.
A dziękuję bardzo, dziękuję. Jestem też bardzo szczęśliwy, zdrowy, uśmiecha się do mnie.
Jak to się stało, że udało się panu ukryć ten fakt bycia ojcem przez te dziewięć miesięcy przed urodzeniem się Ignasia?
Ja, ja niczego nie ukrywałem, tylko ja uważam, że moje sprawy osobiste, intymne, rodzinne to są sprawy moje, a nie są, nie powinny być przedmiotem debaty publicznej. Niestety tabloidy, paparazzi skądś się dowiedzieli, a ja po prostu zawsze mówię prawdę i potwierdziłem ten fakt.
No, gratulujemy jeszcze raz. Wczoraj było referendum w Warszawie. Jak pan oceni to, co się wydarzyło wczoraj?
Niezależnie od tego, że Hanna Gronkiewicz-Waltz nie została odwołana, to był to czas dla Warszawy. Tyle obietnic, ile pani prezydent złożyła, tyle deklaracji, taka aktywność, to pokazało, że to referendum było potrzebne, bo wcześniej przez ponad dwa lata abdykowała.
Jest pan zaskoczony wynikiem tego referendum?
Nie, ja się tego spodziewałem, dlatego że w przypadku tego rodzaju negatywnych głosowań wyborcy, obywatele dużo trudniej idą do punktów głosowania. A tutaj ze strony i prezydenta, i premiera były namowy, żeby nie iść. Moim zdaniem namowy błędne i niezgodne z konstytucją, ale były i duża część elektoratu, a duża część ludzi nie poszła, a z drugiej strony przez ostatnie dwa tygodnie to znowu zrobił się spór PiS P O i ludzie nie chcieli w tym sporze uczestniczyć i stąd taka frekwencja.
Pan jest prawnikiem, adwokatem.
Tak, adwokatem.
Proszę mi powiedzieć, według prawnika, czy tu nie zostało naruszone prawo, konstytucja i może jeszcze coś innego?
To jest, moim zdaniem, to są delikty konstytucyjne. To znaczy pan premier jest nie tylko premierem, czyli szefem emanacji większości parlamentarnej, czyli rządu, tylko jest również organem konstytucyjnym, prezesem Rady Ministrów. I w tym zakresie powinien był przestrzegać konstytucji, a konstytucja stanowi o tym, że Rzeczpospolita Polska jest dobrem wspólnym wszystkich obywateli i wszyscy obywateli powinni partycypować w podejmowaniu decyzji, a nie namawiać, i to jeszcze przez władzę, do odmowy partycypacji. Także mm, oczywiście, że jest to delikt, ale z tego nic nie będzie, bo niestety odpowiedzialność konstytucyjna w Polsce co do zasady jest uśpiona.
A pan prezydent?
Pan prezydent ma artykuł sto dwudziesty szósty który stanowi, że ma obowiązek czuwania nad przestrzeganiem konstytucji.
I co, poszedł na grzyby?
No i nie wiem, ale to, co on zrobił, to jest jego sprawa, natomiast to, że powiedział w takim kontekście jakby zniechęcającym do udziału w referendum, to mnie bardzo niepokoi.
Panie pośle, rozmawialiście tutaj wcześniej na temat S siedem.
Mhm.
Widzi pan szansę, żeby ta droga powstała po tym referendum, czy to dalej będą obietnice pani, pana Tuska i pani Gronkiewicz?
No, no, no nie, niestety widzę, że nie będzie. Mam bardzo duże wątpliwości, czy ta droga powstanie. Jak wiecie Państwo, najpierw pan minister Nowak chciał zrobić drugą obwodnicę Gdańska, Trójmiasta. Dlaczego? Bo pan premier Tusk i pan minister Nowak są z Gdańska. Jest piękna obwodnica i nowy most we Wrocławiu. Dlaczego? Bo z Wrocławia pochodzi Grzegorz Schetyna. A pani prezydentka Gronkiewicz-Waltz nie miała żadnego przebicia w Platformie, a może nie chciała. Jako wiceprzewodnicząca nie potrafiła nawet doprowadzić do tego, że Platforma mogłaby zmienić Janosikowe. Nie to, żeby Warszawa nie płaciła i Mazowsze, ale żeby płaciła mniej. A jednak Platforma odrzuciła ten projekt. Czyli widać wyraźnie, że pomimo obietnic ja nie jestem wcale pewny, że to wszystko się stanie. Warszawa trochę jest traktowana przez władze Platformy jako po macoszemu, ale ja mogę zrobić, obiecać, że ja będę bardzo naciskał na S siedem, dlatego że dla tej południowej części Warszawy, dla Piaseczna, Lesznowoli, Magdalenki, Tarczyna też właśnie, to jest, to jest być albo nie być, żyć albo nie żyć jako miejscowości.
Według pana, pan burmistrz Guział wygrał czy przegrał te, to referendum?
Nie no, Guział wygrał, pokazał, że jest dobrym organizatorem. Jego nazwisko poznała cała Polska, a dla polityka taka promocja nazwiska to jest skarb.
To może o to chodziło?
Nie, nie, ja znam Guziała. Nawet w pewnym momencie go wsparłem, chcąc oderwać w świadomości społecznej jego związki z PiS-em i wiem, że to jest dynamiczny chłopak, ale chcący działać dla obywateli, dla ludzi, dla mieszkańców.
A co się stało, że pan się rozstał z S L D albo S L D rozstało się z panem?
No S L D mnie wyrzuciło.
No tak, to wiemy, ale dlaczego?
No nie, no, no dlatego, że Miller, który czuł się słabszy ode mnie, gorszy, nie chciał mieć lepszego w S L D i dlatego mnie doprowadził do wyrzucenia mnie.
Czy z tego stowarzyszenia powstanie partia?
Ze stowarzyszenia nie. Natomiast obok stowarzyszenia, jak będzie taka potrzeba, zakładamy, że powstanie partia polityczna. Obok stowarzyszenie zawsze będzie istniało, bo to jest nasza zasada, iż my działamy na takiej, na takiej, w takiej przestrzeni aktywności obywatelskiej.
Na terenie Piaseczna, powiatu piaseczyńskiego, mamy już kilku przedstawicieli.
Tak, tak, fajnych, bardzo aktywnych.
I co tu się będzie działo?
No, będzie, po pierwsze będziemy działali we wszystkich sprawach lokalnych, takich jak ta droga S siedem, po drugie w sprawach edukacji, po trzecie będziemy starali się również wystartować już w wyborach samorządowych, a po czwarte każdy człowiek, który chce zmienić tutaj ten region, ten obszar cały na południe od Warszawy, może do nas przystąpić i dać nam swoje pomysły, a później je realizować, dlatego że u nas jest taka zasada przenoszenia kompetencji, że każdy jest równy drugiemu i nawet ja jestem tylko primus inter pares, pierwszy wśród równych.
Proszę mi powiedzieć, macie już swoich kandydatów na burmistrza, na radnych?
Nie, nie, to jeszcze mamy rok. My to ogłosimy wtedy, kiedy będzie zarządzony kalendarz wyborczy.
Panie pośle gospodarczo, co pan myśli o wprowadzaniu takich marketów, dużych marketów typu Biedronka do centrów miast?
No ja myślę o tym niezbyt dobrze, dlatego że ja sobie wyobrażam, że centra miast to są jednak e, miejsca jakby łączności obywatelskiej, stanowiący o, o takim odrębności, o, o tożsamości kulturowej miasteczka. A Biedronki są w każdym mieście. Wszędzie są podobne, podobne jakieś, podobnie jak Carrefoury czy jakieś inne sieciowe sklepy. Także ja, a, a wprowadzenie Biedronki niszczy jednocześnie e, tych małych kupców, małe sklepy, a one są jakby solą wszystkiego.
Nasz pan burmistrz powiedział, że wręcz przeciwnie, będzie coraz więcej pracy, bo, bo Biedronki zatrudniają nowych pracowników.
No ale jednocześnie ci kupcy zwalniają swoich sprzedawców. E, także to jest droga donikąd i jak pan widzi, z waszym burmistrzem się nie zgadza.
I bardzo dobrze. A proszę mi powiedzieć na koniec, jak dostajecie się do władzy, macie powiedzmy większość, czy jesteście w stanie zmienić rzeczywistość, która nas otacza?
Jestem przekonany, że tak. Dlatego, że mamy koncepcję co do wszystkich zjawisk społecznych, które dzisiaj są w Polsce. My uważamy, że mówiąc trywialnie, yy, najwięcej wiedzy o hodowli kanarków ma członek Stowarzyszenia Hodowli Kanarków. Ma dużo większą wiedzę niż premier. I chcielibyśmy, żeby przy wszystkich decyzjach najwyżsi politycy, premier, ministrowie nie podejmowali decyzji na podstawie wrażenia, tylko wiedzy obywateli.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.